Ta gra w ogóle.
No, już ściszyłam w mikserze.
Cieszyłem, a potem się okaże, że...
Są buty? To nie są buty, są brudne spodnie.
Nie, na pewno. Plaga.
Plaga jest?
Mhm.
Super.
Się mogę rozłączyć, to ci powiem.
Wiecie co? My gramy już w zwykłe. Tak w ogóle.
Wybuchła gena i ucieka. Co za pizda. I będę na nią gonić teraz.
O, już wzięła krew.
Jezus. 5 sekund porobiła gena i musiała go wypierdolić. No po prostu nie wierzę w to.
Okay.
Teraz ja jej wybuchnę.
A czemu tu nie ma gena? Na dole? A jest, dobra. Szybciutko trzeba robić.
Szybciej test. Klikam spację cały czas, żeby go ujebało.
One mi tu idą.
Jeszcze raz jej wybuchnę i ucieknę.
Nie rób. To ona chyba do was poszła, bo ona była tu u mnie w piwnicy prawie i wróciła się.
Ona też wybuchła drugi raz. Ja w to nie wierzę. Jak umrę przez nią, to wyłączę.
Gasimy tę grę.
Goni ją, mam nadzieję. O Boże, nie wiem, gdzie ona idzie, skąd. Ma już krew wziętą i na raz i w ogóle super. Goni ją? Nie. Nie, dobra. Pomagam tej Bugs coś tam.
Bugs? Tup Black Zeus.
O, goni ją, nice. To czasu minęło, a jeszcze zero gena. Ciekawe. Już każdy powinien dawno się drzeć, wisieć i być ściągniętym 5 razy.
To już umarte 5 osób. Kogo ona goni przez tyle czasu?
I teraz dopiero zaczęła tą chudą szkapę, nie?
Przyszło mi tu, patrz, a ile mi zostało.
Trudno, rób do końca.
Tak? No tu jest. Dostała ta Bugs, tu coś tam.
I dobrze, jak nie potrafi gena kręcić, to tak mało.
No ale długo się goni.
Długo? Może z minutę.
Jak minutę?
Tak.
Dobra.
A mi też szybko ten gen poszedł. Wybuchłem.
Ona...
Ups. <laughs> Powiedziała larwa, ups.
Mhm.
A ta chuda szkapa mi tu biegnie.
Tak, ona tam właśnie do was idzie teraz.
No to ma przesrane za to.
Jestem w małym. Robię sobie tu gen.
Nie wiem, czy ona goni ją jeszcze, czy nie.
Nie.
No to właśnie goni, bo mam serce.
Aha, no to ja nie widziałam, żeby za nią poszła.
No i nie zdążymy go zrobić.
Chodź, Maria. Ale będzie disconnect i ja.
Nie będzie. No to było i nagle...
No.
Nagle jej nie ma, o co chodzi?
No tak, ona idzie do nas teraz, do małego jakby.
No to coś się dzieje teraz.
Myśli nawrotka.
To ten co zrobię, chociaż ja leczenie na szafkę. Bo tu w ogóle się nawet nie goniłem. To jest bez sensu, co ja mam pokazać nawet. Ja nakręcę godzinę hit.
Obrzygała gena w małym.
Ja robię w piwnicy w przedszkolu. Widzę cię. Chyba że to chuda szkapa, nie wiem. Ona wszędzie łazi, gdzie ja jestem, mam jej dosyć.
Kaszlam. Kaszlam, ona mnie goni, ja zaraz będę nie do leczenia.
Dlaczego ona mnie widzi?
Zostawiła mnie.
Bo ona za nią poszła pewnie zaś.
Aha, bo może się na nią usrała, jak ją widzi, to... Idę sobie do małego zaraz tego geniczka kończyć.
No ona idzie tu, żygam.
Ona odpuszcza, nie wiem czemu.
Kuźwa, jeszcze ma krewie i wszystko.
Jeszcze nie, bo nie wzięła. Dopiero ma w zbiornika.
Pewnie wzięła, skopała mi. Szuka szafki. No mam w ogóle pośpiech jakiś.
Tak jak w tych perkach. A ten gen jest zarażony, ja się dopiero wyleczyłam.
Ja w piwnicy w ogóle jestem.
Aha.
W pakowej piwnicy się chowam.
Ale ty jesteś bardzo odważnym graczem.
To na wybuch jestem. No długo jeszcze będzie tutaj chodzić?
Maria, Maria. Ona idzie do nas, a ja nieuleczony, nie mogę.
Maria. Coś tam po nocach się śni. O Maria.
<laughs> Thank me. <laughs>
No zaś tu wraca.
Do tej piwnicy?
No Maria!
Do tej piwnicy wam chodzi, czy gdzie?
Tak. Nie. Tak.
No to uważajcie tam.
Kurwa. W jakiej odległości ona mnie uderzyła, przepraszam.
Gdzie ona jest, bo można ją oślepiać. Ona sobie nie myśli, krowa, że cię uderzy.
Kopała mi gena. Obrzyguję go.
Ja robię koło placu zabaw gena.
Poszła do góry zaś.
Do góry?
No do przedszkola na górę.
Aha, Hello Kitty dostała w łeb.
No wylecz mnie.
No i do mnie tu. Ona ma krew? No przyszła mi ta Hello Kitty z nią.
No przed chwilą coś...
Nie wierzę w to. No i co tyłem?
Ile ma lagi? Ile tych genów zostało, że ona ciągle się kręci? To nie kumam.
Ona zrobi disconnecta.
Cheers. Od niej mam ten pośpiech, nie wiem, co to jest w ogóle.
Róbcie gena, was proszę, dzieci.
Ja jestem obrzygany przez to i tyle.
No to chodź. Już nie dobiegnę, żeby jej pomóc.
Skąd ten przyspieszenie, skąd jest? Ja nie kumam.
No, perka ktoś takiego ma.
To, nic mi nie daje żadnego efektu.
Nie. Może coś zepsuło znowu. O.
Teraz będziemy ranni. Boże, narażony jestem.
Przyjaciele.
Ale ja ten... Mam aurę zabrało mi, to nie wie, że tu jestem, tak?
Nie wiem, nie wiem. Kurde, dobijam w zjeżdżalnię.
No to już idzie.
Kisnę.
Dobra, mnie już nie będzie tutaj zaraz.
Ryj. No nie wiem, nie? Jest tu palet? Nie ma? Why? Boże, tylko mi mrugu.
Ona tu? Skąd ona się to wzięła?
Ja tu, ona tam.
Co to było? No właśnie, ja koło ciebie byłem. A czemu jej nie ściąga?
O, Hello Kitty, lol. A jak mam to zrobić? Gena jakiegoś skopa słyszałam. Potrzebuję szafki, żeby się wyleczyć, a tu nie ma szafek na zewnątrz.
Dlatego gena robić koło placu zabaw, czy tam gdzieś.
No idę już, tylko się wyleczę, lol.
Po co, jak my jesteśmy zarażone i robimy ten gen?
O Jezu, ale wy jesteście Franca obrzygane. No nie za trzy.
Nie.
Będzie mieć nowe.
A skąd wiesz?
Nie wiem.
Wszystko jedno, i tak jestem narażony na raz, więc jakby...
No ale idź stąd, bo ona zobaczy.
Nie mam aury, hot hit.
No kończ to.
No, narażenie, mam noet właśnie przez to. Nie będę jej ściągać, bo będę zarażony wtedy na raz.
Aha. Ona ma krew.
No, wiadomka.
Mhm.
Hello Kitty i Hello Kitty.
Kto mi tu kradnie? Beach?
Co nie poszedłem daleko, żeby po drodze były inne bliżej. Nie.
Nie było innej.
Nie wcale. Kurwa.
O, shit. Dobra, cicho tak.
Zabrało mi aurę. To nie wie, że tam. Dobra. Idź otwieraj bramę gdzieś.
A gdzie jest brama? Dostanę w łeb.
No. Trzeba przygotować najpierw, trudno.
Zaś obrzygana jest to gówno.
Chodźcie tu do tej bramy, już otwieram.
Nie wierzę w to. No na pierwsze oczywiście, nie?
Mhm. No bo wiedziała, że to jestem, także. Tamta też biegnie.
Już biegać.
Ona tam jest.
No to co mnie obchodzi?
Otwierajcie, bo krew.
No może ja mam. Lara Croft świeci latarką. Dobra, chodźcie, bo się rozłączę, nie będzie punkciczki.
Nara.
Ucieknięte?
Dużo czasu daliśmy tamtej chudej szkapie, niech sobie radzi teraz.
Aha, idę zobaczyć właśnie, bo to ta twoja, nie, że nie lubisz jej koleżankę.
Wyglądaj. No dalej nie, ja nie wytrzymam.
Ja się nie leczę w ogóle.
No szuka włazu czy coś?
Nie wiem. Ma adrenalinę.
No super. I telefon ma, to akurat dobry perk.
Ale on nie działa teraz.
Co nie działa?
No teraz w sensie niepotrzebny jej, no bo co?
No ale dobra.
Ucieknie, ucieknie.
Łe.
No, najlepiej. Be nice, bitch. Hejka.
Nic mi nie powiedziała ona.
Co miała powiedzieć, nie?
Na przykład... O. A śmieszna jesteś.
What? Czemu jej nie widziałam?
A czym się drzesz w ogóle?
Zbieram pamięć.
Aha. No i ty, no i ciul.
No i ona mnie zepsuła to. Jeszcze mnie oślepiła do tego. Ja to słyszę, a tego nie widzę.
What?
No to ciągle jest. No serio będzie mnie gonić? A, dobra.
Tęka jakaś, to co ci poradzić mam. Jeszcze jakby miała powód ci tak gnoić, to rozumiem.
Pozwoliła mi. Zrobiłam to i dopiero mnie uderzyła. Miła. Mimo wszystko. Jezu, co tak syczy mi?
Bo ten dźwięk z tej twojej z pamięci.
Słyszę. Tak? Cały czas mi robi?
Tak.
Może mnie może zostawi w spokoju.
No gdyby mnie to dotknęło, to bym się rozłączył.
Okej. Okay.
Nie wiem, gdzie ona poszła. O Boże, nie.
To do serio.
Ła!
To do ma kręconki, ale wybuchła gena.
No ja wiedziałem, że ma ten topór.
No ma 7, nie? Więc...
No więc paleta mi w tym momencie nie daje nic.
No nie, bo ją musisz ogłuszyć. To do... Halo. Wylecz mnie. Wylecz mnie, no. Dzięki. Nie ma barba albo jakie inne gówno. A widzisz Claudette w ogóle?
Leczycie się coś?
Nie, to do mnie leczy, a Claudette.
Nie, nie ma jej.
Mhm. Bo nie w szafce gdzieś siedzi.
Tak. Na pewno.
Ona tu idzie. Jak ona będzie chciała wziąć topory, to mnie wyciągnie. Przecież szczedzę.
Jedną osobę widzę, jak biega, to jesteś w tej szafce i... O, Claudette przyszła z szafki. No, dobra.
Mhm.
To ulecz mnie! Na chuj ty...
Ona biegnie już do was.
Mam 70% leczenia. Dawno bym je skończyła leczyć. Ona ucieka. Super po prostu.
Aha, bo tu masz dzilkowe.
No i goni ją za karę, nara.
Klodzie.
Bunker.
W małym jest gen? Koło małego jest.
Jest panka.
Dobra, robimy. O. Leży.
No i życie, nara. Jak ją będziesz ściągać, to pamiętaj, żeby uciec od razu.
Mhm.
To jest najlepsze.
Ona sobie umie trafić niestety tymi toporami.
No wiem, bo dostałam. Dobrze zrobiłam Dead Hard.
No, ona już tu idzie. Ona w ogóle uderza, jak spada z góry. Chora jakaś baba.
No to dobrze.
Bolox.
Ale one mnie nachodzą cały czas te fragmenty niepamięci. Mi tak robią.
Nie mam co tutaj. Ona jak już zacznie gonić, to jest ciul.
Dobra, idę gena dokończyć na szybko.
Gryzie mnie coś do kurwy nędzy. Mój ma palety tu. Nara.
Dziewczyny, róbcie gena, a nie...
Nie da się jej oślepić, chciałem tylko powiedzieć.
Aha, to super.
Czy mi aurę zjadła, ale nie wiem na czym. Ale okej.
Mhm. Przeskok szybki albo coś?
Nie, no uderzyła mnie i mi aurę zjadła, nie kumam.
Ale toporem?
Nie. Chyba że niszczyła coś w międzyczasie. Nie, nie wiem, to było dziwne. Chwilę ją zająłem, odpuściła mnie, ale nie mam jak się wyleczyć.
Idzie do nas.
Latarkę się mogę wysrać.
No serio, wjebałaś mnie. Jezus.
Zapomniałem, że Dead Hard istnieje, nie?
Jezus. Nie trafiła, Boże. Ma jeszcze topory. Poszła sobie podnieść, niestety. Aha, gena zablokowała. Dobra, super. Klodette, co ty się tu chowasz? Muszę się schować, a Klodeta tam już schowana.
No, wiecznie. Nadajecie do dupy.
<laughs> Idzie do nas. Idź po nią.
Ja na pewno. Jestem na drugim końcu mapy, nie tam szedł.
Ona już idzie tam do ciebie. Bo ona od nas poszła.
Wiem, właśnie widzę. No widzę.
Gena mi złapało i chyba ten zszedło trochę. Zeszło.
Złapała mi tego gena i poszła stąd. Dobra, przynajmniej mi się ładuje ta aura.
Mhm. Dawać dziewczyny, robimy.
Ona ma tego perka,
Którego?
że przy genie jest terror.
Aha. Jak ona tu jest przecież?
No to mówię, że ma tego perka, że przy genie jest terror.
No u nas nie było, ona do nas sobie przyszła, nie? Nie miała.
Tak.
Bo tak to działa właśnie.
Ale ładował mi się ten perk za to, bo był terror. Mimo że jej tu nie było.
Kurde, dostanę.
Więc w sumie spoko.
Mhm. Serio, przecież to przez paletę przeleciało, ale głupie. Bardzo dobrze trafiam tymi toporami. Myśmy tam gdzieś gena robili.
No to dorobiło, ale przestało.
No bo one teraz się kitrają. Teraz się chowają i potem wyjdą.
Ona nie może wiedzieć, że ja tu jestem, bo ją nie zabrało mi aury.
Ale wie, że ten gen tam jest.
Ten gen prawie nie chodził.
Jak nie chodziło, jak tak dużo miałyśmy.
Ale nie, ten mój.
Aha.
Zdążę skończyć przyjść.
Idzie Claudette. No to i tak wciąż jeszcze jednego potrzebujemy. Dzięki, Claudette. Tylko wiesz co, chodź, bo ona nas... Chodź. O, ona uciekła, nie chcę jej leczyć, okej.
No bo ona tak robi, no mówię ci, że jakaś pieprznięta.
Ale też mam... Aha, dobra. Dobra, idę sobie do piwnicy zobaczyć, czy aptek jest. Żeby ona mi tu nie przyszła.
To ona napisała, że jest nubem i faktycznie wisi co 5 sekund.
Mhm. Nie ma. Skrzynka.
Ona tutaj łazi cały czas, to będzie za nią szła zaraz pewnie, jak ją ściągnę.
Tak.
Już idzie. Dostała prosto w łeb.
Aha, na zegarku.
Siekierą, no. No i za nią poszło. Nie, to jest hit po prostu. To jest czas, żeby gena robić, skoro ją goni.
<laughs> Chodź, Claudette. Robimy. O, jesteś.
Trochę mi leci z dupy, nie?
Trochę. No goni ją.
Może ma adrenalinę.
No.
No.
Nie, ona jest jakaś naprawdę inna.
Już tamta była lepsza, się przyznała, że nie umie grać. Idą do mnie te wspomnienia. Patrzę na tą larwę, to mi gorąco od tej kurtki.
Mam nadzieję, że do Claudette pójdzie.
Ale mamy synchro, jeżeli chodzi o oddychanie postaci, zjebałaś.
Otwiera, ona tam była. Tam. Idziemy tam?
Mhm. Chodź powolutku. Cały czas zamyty.
<laughs> Jakieś nuby. Ja pierdolę, jak my się zachowujemy w tej grze w ogóle. Dobra, chuj. No, otwarte prawie.
Dawno nas tu nie było, więc
Ona zaraz... No, no już tu patrz.
już jest.
Czekamy się, czekamy. No co, nara.
Klaps.
No to musi iść? To jest nasz czas.
Gdzie ona poszła?
Może pokitrały się, pochowały jeszcze latarką na koniec, jak jakieś nuby.
No tak.
Szybko się kręcić można.
No bo mówiłam ci, że tą kamerę trochę zrobili tak jakby... No tak jak na playu nawet powiedziałabym, chodź.
Ale ja nie ruszam myszką teraz. I tu nie ma cicho. No, zaraz dostaniesz i...
Nie, bo mnie rzuci. Tak. Bo ona może przecież dwa razy pod rząd. Stoi i patrzy na mnie, paczka. Co ty tam robisz? Aha.
Nie widziałem jej w tych krzakach, kisna.
GG 100 napisała. GG. GG Claudette napisze. Niech się cieszy Claudette, <laughs> że była super.